Cześć moi drodzy, witam serdecznie w kolejnym wideo. Dzisiaj na podnośniku mam Opla Corsę E z dwa tysiące piętnastego roku z jednostką napędową jeden cztery, benzyna, sześćdziesiąt sześć kilowattów, jakieś dziewięćdziesiąt koni. Co z samochodem jest? Auto ma przejechane pięćdziesiąt trzy tysiące z małym kawałkiem. E, auto wróciło z przeglądu. E, górne mocowanie amortyzatorów na kielichach. Te oto gumy są do wymiany, bo jest luz u góry. Gumy są wyrobione i należy je wymienić. To będę też, tym się będę też dzisiaj zajmował. Części Sachsa. No i tak, koła zrzucone. Tu przychodzi przewód hamulcowy, jak widzicie, na tą gumę. Takie bardzo maleńkie zabezpieczenie wchodzi sobie tutaj, o tu w tym miejscu, ja już to sobie ściągnąłem. Takie coś, drut taki. No. Włączę lampę. Zaraz to nieco pokażę. O. Tu, tu jest wypięty przewód od czujnika A B S-u. Wchodzi tu. Jest fajna akcja przy nim, bo jak widzicie, tu wykręcamy dwie śruby. Odchylimy sobie zwrotnicę i zaraz wyciągniemy cały amortyzator. Po tym tylko drążek reakcyjny od góry, bo całe, cały amortyzator, z całym amortyzatorem musimy wyskoczyć. Słuchajcie, no rzecz jest tego typu, żeby nam się wygodnie pracowało, żeby nie poobdzierać rąk, bo jest ciasno. Wiem, można sobie tutaj odchylić. O, tu chodzi nam o tą nakrętkę, żeby ją odkręcić od górnego mocowania amortyzatora. Ja już sobie niektóre tutaj sprawy popchnąłem do przodu, czyli takie są plastiki, widzieliście, czarne, czarne łebki. O, to ściągamy sobie, podważamy śrubokrętem. Trzynastka nakrętka, ściągamy to z wycieraczek. Robimy miejsce, wyciągamy cały plastik spod szybia, żeby było wygodnie, żeby się wygodnie pracowało. Może i gdyby tutaj troszkę tam sobie tak pogrzebał, to by to odkręcił w ten sposób, ale po co się męczyć. Yy, nie jest tutaj zbyt wiele rozbierania, także uszczelka tu już mi wyleciała, leży na ziemi. Yy, ja sobie... Zaraz wezmę tylko śrubokręt, to wam pokażę, o czym mówię. Yy, ja sobie zaznaczam tutaj na tych ramionach, tu robię sobie kreseczkę. Ja sobie robię kreskę nawet mazakiem, żeby później w tych samych miejscach je wsadzić, żeby nam pióra się nie stykały, żeby to wszystko dobrze chodziło po założeniu, po zabudowie. Ściągam wycieraczki, ściągam podszybie i krok po kroku do przodu. Kreski to jest tylko tak mówię orientacyjnie, mniej więcej, żeby tego nie dać za wysoko, za nisko.
Pomimo że auto nie jest bardzo, bardzo stare, ale tutaj te wycieraczki mi nie zejdą. Uderzać, nie pukać, inaczej nie uderzać, nie pukać. Eee, takich rzeczy nie robić. Ściągacz, ja tu mam taki ściągacz B G, firmy B G S siedemdziesiąt siedem dziewięć trzy, gdyby kogoś interesowało. Do wycieraczek, do wielu modeli pasuje. W B M C jest troszkę ciężej, ale też, też nim robiłem w niektórych modelach. Także imbus, ja to sobie ściągam i, i dalej. A zobaczcie, jak ja to działa, może uda mi się coś z tego pokazać. O, klak. Ramię nam wyskoczyło. Akurat przeciągnąłem tylko raz. Bardzo mocno to nie siedzi, ale jednak. I to samo, i to samo robimy sobie z drugim. Widzicie, tu nic nie jest uszkodzone. To samo robimy z drugim. Wkładamy sobie drugi. O, tak to mniej więcej będzie. No tutaj sobie ciężko jest poradzić. Jedną ręką tym bardziej. O. Ściągamy drugi. Imbusik. Po kawałeczku. Zaraz nam wyskoczy, bo już jest mocno napięte. O, już zeskoczy. I cacy. I mamy wszystko. Odłożę sobie tylko te narzędzia. Pióro musimy przycisnąć. O, do dołu. Pióro, mówię, ramię. I ściągamy wycieraczki. I teraz wyskakuję sobie z całym tutaj plastikiem, z całym tym wzmocnieniem, tak jak widzicie. O, to już nam wszystko chodzi. I zaraz mamy dojście do... Zaraz. O, widzicie. Tak to mniej więcej wygląda. Tu mamy teraz fajne dojście. Możemy sobie podjechać kluczem udarowym, jak tam chcemy. No i mówię, chodziło o to, żeby nie uderzać niczym. Zobaczcie, tu są takie ramiona na blachach, to nie jest aż tak zbytnio solidne, żeby nic nie pękło, nic nie ułamać, żeby jednego nie naprawiać, a drugiego nie zepsuć, ale tu syfu jest masakra. Um, ja odkręcam sobie od strony pasażera, zaczynam. Odkręcam sobie tutaj dwie śruby. Odkręcam sobie drążek reakcyjny. Tu już mam przewody wyjęte. Zaraz wyskoczymy z całą nogą. Yy, uzbrajamy ściągacz, wymieniamy, zakładamy. Naprawdę bardzo krótka operacja. Co on tu ma? dwunasty, dwunasty, dwa tysiące czternasty. No ona jest piętnasty, chyba luty jest pier-, pierwsza rejestracja tego auta. W każdym razie to już jest ta Corsa E.
Ja to rozbieram, żeby nie przeciągać. Jak już wyciągnę sobie amortyzator, to pokażę dalej. No i tak, tu już mam wszystko podkręcane. Ja sobie tylko te śruby zostawiłem w środku. Jak widzicie, tu jest szesnastka na drążek reakcyjny. Przewody wypięte, osiemnastka z obu stron. Nakrętka jak i, jak i śruba na osiemnaście. To już jest wszystko luźne. Tu mamy osiemnastkę u góry. Ja już sobie podjeżdżam, odkręcam to. To już mamy luźne. Wyciągamy. Odkładamy sprzęt i wyciągamy talerzyk. No, talerzyk nie jest aż, guma nie jest spękana. On zostaje oczywiście, jego w komplecie nie ma. Cały ten syf tutaj muszę zaraz usunąć. Amortyzator już jest cały luźny, jak widzicie. Tu wyciągamy sobie teraz dwie nakrętki, yy, przepraszam, mówię śruby. To wyjmujemy. Oczywiście uważać, żeby nam tam ze skrzyni półośka nie wyskoczyła, bo może z krzyżaka. Dlatego odkładam kamerę, wyciągam i amortyzator na stół. Tu mamy śrubę, śrubę mówię, nakrętkę, klucz osiemnaście, oczywiście długa osiemnastka, bo widzicie, tu jest jeszcze troszkę gwintu. Jak damy krótką, nie wjedziemy. Ściągam sobie ściągaczem zaraz sprężynę, odkręcamy, zmieniamy wszystko i składamy do kupy. No i taki temat. Ściągacz jest uzbrojony, wszystko mamy założone. Lecimy klucz dwadzieścia jeden. Ja to robię ręcznie, nie robię tego kluczem pneumatycznym. To narzędzie jest do klucza pneumatycznego przystosowane, ale chodzi tylko o bezpieczeństwo, żeby nie wyskoczyła sprężyna. Kręcąc ręką możemy wszystko widzieć, co się, widzieć, co się dzieje, czy się wyślizguje tutaj, stąd, czy z góry, a kluczem pneumatycznym idzie to szybko, klak ściśnięty i nie mamy przeglądu sytuacji. A przede, przede wszystkim, mówię, bezpieczeństwo. Yy, I ja lecę, spinam sprężynę, jak rozkręcę sobie to wszystko, to Wam pokażę. Wszystko jest luźne. Tu widzicie, o, sprężyna sobie tańczy. Tu. O, tak jak widzicie. To już możemy sobie odkręcać nakrętkę. Tu już się nam nic nie wydarzy. Bynajmniej nie powinno. O, ściągamy sobie nakręteczkę. Ściągamy sobie to, co chcemy wymienić. O, jedną ręką jest naprawdę ciężko. I to całe mamy nowe. Tak to widzicie wygląda. Tu mamy stare i tu mamy nowe.
No widać, że jest, to jest guma, to po tym jest ciężko poznać, ale jest wygnieciona. A tu oczywiście zakładamy nowe. Porównajmy to tylko sobie. Czyżby, ażby na pewno. Wszystko to samo. Nowe z białymi plastikami. O, to jest na łożysku. Jak widzicie, tam są kuleczki w środku, tu pomiędzy. Ale to jest nieistotne, nie? Zakładamy nowe. A nowe to jest nowe, jak ja to mówię. O. Dobra, bo jedną ręką nie mogę sobie ustawić. Jak skręcę tutaj nakrętkę. Kolejna aktualizacja. Prawa strona jest skończona, wszystko razem złożone. Zwrócić tylko uwagę, tu oczywiście musi dojść nam do czoła sprężyna, żeby to weszło na swoje miejsce. Obmucham troszkę to sprężonym powietrzem. Tutaj ten piach, brud, co się nazbierał, troszkę to przeczyścimy. No i tyle by było. No co, zakładamy do samochodu. Tak to wygląda całościowo po zabudowie. Tak jak było i przed zabudową. No. Yy, drążek reakcyjny dociągnięty, szesnastka. Tu mamy osiemnastki z obu stron, wszystko dociągnięte. Przewód wpięty, tu jest to zabezpieczenie, jak mówiłem wcześniej. O, widzicie, to tak sobie chodzi, tylko żeby guma od przewodu hamulcowego, tego elastycznego się nie wysunęła. No i po temacie, półośka nam nie wyskoczyła, wszystko jest ok. Nie wiem, czy to mi się uda pokazać, uda się. Tu jest góra dociągnięta, tak jak widzicie, o. Ten talerzyk górny założony. Czy to ma luz? No nie ma żadnego. Nowe to są nowe, ale w tych Corsach to pada często. Czy to Corsa T, czy to Corsa E. To pada to górne mocowanie bardzo często. Nie wiem dlaczego. Sachs może będzie lepszy, chociaż to wszystko jest guma. Także wszystko kupa gówna, trzyma to krótki okres czasu. No ale dobra, no co, no jest padnięte. Trzeba było to zrobić, żeby nie było luzów. I to wszystko. Było to czuć, jak się jechało po nierównościach, że coś tam tańczy z przodu, jak jeździłem samochodem. Tyle z mojej strony. Przechodzimy na drugą stronę. No zobaczcie, yy, tu jest ta lewa strona, o której wspomniałem wcześniej. To już jest wszystko na gotowo zrobione. Tu już mam prawą stronę, zaraz ten badziew tam, co wszystko co leży, te liście, błoto, zaraz to wszystko też wyjmę. Odkurzacz jak nie wyjdzie, wyciągniemy to odkurzaczem. Jak muchnę sprężonym powietrzem, to tu będzie masakra, nie? Dlatego zaraz sobie to wszystko posprzątamy, ogarniemy. Ym, tu już mam wyjęty ten lewy amortyzator. Tam jest dziurwa tylko po nim. Tak jak widzicie. O. Śruby na podłodze. Wszystko powypinane. Idziemy teraz Idziemy teraz, moi drodzy. Tu jest ściągacz już założony. Tu jest jeszcze stare górne mocowanie, stary talerz i te rogi są troszkę ścięte. Potem to tak można w miarę poznać. Zresztą wiecie sami, guma jak guma, no jest wygnieciona, zrobił się luz i tukło tu nam na, na kielichach. Z tego względu trzeba to wymienić, odnowić. Ja ściągam, spinam sprężynę, ściągam to, wymieniam, następny nowy. Jak już wsadzę amortyzator do środka, to zrobię ewentualnie kolejną aktualizację. To jest bardzo prosta operacja w Corsie, to nie jest Bóg wie jak skomplikowane. Oczywiście specjalne narzędzia są do tego potrzebne. Ściągacz do sprężyn przede wszystkim. I tak dziewiętnastka, osiemnastka, e, przepraszam, osiemnastka, szesnastka. Takie tam klucze, o których wcześniej wspominałem, ale to chyba każdy sobie potrafi sam sprawdzić, jaki klucz i zrobić. Zlewarka też jest do zrobienia bez najmniejszego problemu. Nie, nie musi być podnośnik do tego. Także zresztą wiele takich prac idzie wykonać samemu, jeżeli ktoś jest w miarę pracowity i trochę pomysłowy. Ja ściągam. Słuchajcie, no dobra, ja sobie tą powierzchnię tutaj pod amortyzator e, przygotowałem. Tylko muszę wam coś jeszcze o czymś powiedzieć. Um, odkurzaczem wyciągnąłem ten cały brud i błoto, co tam było. Tutaj są kanały, zobaczcie, jakie to jest zawilgocone wszystko. Tu są kanały wodne. O, tam, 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 nie wiem, czy to będzie widać. Jeżeli tu się nazbiera dużo syfu, tak jak w tym przypadku było. Widać to teraz? O, widać. Tam jest kanał wodny, widzicie? O, tu ma schodzić sobie woda. O, dokładnie, tu teraz lepiej widać. Tu ma schodzić sobie woda. Spod szybia, wszystko to, co nam zlatuje, schodzi tam. Jak tam jest błoto, jest zapchane, to stoi, gromadzi się woda. No i jest kibel. I to wszystko zaczyna rdzewieć. To samo druga strona, zobaczcie, o tutaj. Yy, spust wody, tu jest, zobaczcie, jak to wszystko jest zawilgocone. Nie padało, nie pada w sumie od dwóch dni, a tu się trzymała wilgoć. I to jest masakra, później to wszystko nam gnije. A fajne auto, zresztą nie tylko w tym, praktycznie w każdym samochodzie coś takiego jest. W każdym, nie praktycznie w każdym. Dlatego proponowałbym czasami sobie zajrzeć i zrobić. No ludzie nie dbają o takie rzeczy, nie zwracają na to uwagi, tym autem jeździ kobieta tym bardziej. No ale mówię, co udało się zrobić, to zrobiłem. Zakładam drugi amortyzator i byśmy byli po robocie. Składam to wszystko, całe podszybie, wycieraczki, te ramiona od wycieraczek i jesteśmy po robocie. I teraz tak, wsio w pariatki, wszystko jest poskręcane. Strona kierowcy, amortyzator w środku. Tu wkładamy sobie jeszcze gumę. To od, od przewodu hamulcowego. Normalnie nie posmarujesz, nie pojedziesz. Dobrze jest tam prysnąć sobie coś tłustego, ale tak to też wsadzimy. O, tu idzie teraz to małe zabezpieczonko.
Zaraz, o, nie było widać, uciekło z kadru. Tu idzie teraz to małe zabezpieczonko. O, może mi się uda jedną ręką to wsunąć. O, jest. Tak to wygląda, tak to było, tak to jest. Wszystko mamy spięte. Drążek reakcyjny dokręcony. Przewód tak przechodził. Uważać, żeby nie przełożyć go gdzieś z tyłu. No i co? Zakładamy koła. Składamy całą górę. Jesteśmy po robocie. Zobaczcie, ja już zakładam sobie y, wycieraczkę w to samo miejsce, w które było. I teraz tu przychodzą takie małe podkładki. Niczego nie przeoczyć, niczego, niczego nie zapomnieć, żeby później nie zerwało frezu. Tam jest od środka frez. Może bez tych podkładek by to chodziło, ale były, niech będą. Jedną ręką tego nie dociągnę, dlatego ustawię sobie to tylko tak prowizorycznie. O, na razie na lekcika i zaraz dociągamy. To nam zejdzie normalnie, to jest zwykły marker. To nie jest żadna farba, także no co? Cóż więcej mogę rzec. Tu przychodzi nam ta guma. O, w ten descent. O, tak jak była ta gąbka, nie guma. Po sprawie. No i co, reasumując całą naprawę, w sumie na wymianę dwóch tych e, górnych talerzy od amortyzatorów, to jest raptem godzinka, może półtorej. Na spokojnie, nie goniąc się. Oczywiście wszystkie narzędzia, jeżeli są, to jest e, naprawdę moment. Z mojej strony jest tyle. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Jeżeli materiał w jakimkolwiek stopniu się podobał, e, łapa w górę. Zachęcam oczywiście do, do zasubskrybowania kanału. Tyle z mojej strony. Pozdrawiam raz jeszcze. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Hej, hej.